Przepraszam. Przepraszam, to działa? Przepraszam. Panowie rozmawiali o Możence Nocównie. Skąd panowie ją znają?
No, wszyscy o niej słyszeliśmy, odkąd zniechęciła się do Konrada Poklepskiego.
Pan zna Poklepskiego.
Tak.
No i zamieniła go na jego brata bliźniaka Grotosława. Proszę.
Byś ty był sam, gdy jego widzę krok, spojrzę. No zupełnie jak ty, jak gdyby to ty, do ciebie jest tak podobny. Jak nikomu los mi pomógł i to coś zaczął psuć, już mogę z innym snuć. Słów nie trwonię, łez nie ronię, a zresztą po cóż mam, innego znam i to zupełnie jak ty, jak gdyby to ty, do ciebie jest tak podobny. Aż dziwi ten fakt, że właśnie jest tak, a milszy jest, bo łagodny. To tak jak gdybyś ty był sam, gdy jego zabrzmi krok, sylwetkę twą i ruchy ma i taki wzrok, no zupełnie jak ty, jak gdyby to ty, do ciebie jest tak podobny. Więc bez smutku, po cichutku postanowiłam dziś, że pora sobie iść. Cóż tak bywa, czas więź zrywa, nietrudny taki gest, gdy inny jest i to zupełnie jak ty, jak gdyby to ty, do ciebie jest tak podobny. Aż dziwi ten fakt, że właśnie jest tak, a milszy jest, bo łagodny. To tak jak gdybyś przyszedł sam, gdy jego słyszę krok, otworzę drzwi i spojrzę i opuszczę wzrok, że to jednak nie ty. Dlaczego nie ty? Dlaczego nie ty? Dlaczego nie ty? Dlaczego nie ty? Dlaczego?
No, widzi pan. To jest cała historia.
A może, proszę panów, może właśnie dlatego, że jest tak podobny, to nie osiąga zamierzonego skutku. Może właśnie mężczyzna w innym typie, może... Mają panowie adres?
Mężczyzny w innym typie?
Nie, nie, Możenki Nocówny.
Róg Kraniaka i Dziwalewicza, 41, mieszkania 4, telefon.
A nie, dziękuję. Ja takie rzeczy osobiście.